Jest wtorek, trzydziestego pierwszego stycznia, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska. Czas na losowania. A czas biegnie naprawdę szybko. Dopiero co witaliśmy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, a jego pierwszy miesiąc właśnie dobiega końca. I był to bardzo dobry miesiąc dla graczy Lotto. Trafiło się między innymi aż sześć szóstek w Lotto, w tym jedna warta ponad pięć milionów sześćset tysięcy złotych. Na koncie styczniowych wygranych mamy też trzydzieści jeden piątek w Mini Lotto. Powitaliśmy też nowego Eurojackpot milionera. On z kolei wygrał prawie dwa miliony złotych. Wynik dzisiejszego losowania Eurojackpot podam Państwu za chwilę. W styczniu szczęście dopisywało też graczom Multi Multi, padły między innymi dwie wygrane po ćwierć miliona złotych. Żeby cieszyć się taką wygraną, trzeba trafić dziesięć z dziesięciu typowanych liczb. Losujmy Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: siedemdziesiąt jeden, sześćdziesiąt trzy, dwadzieścia siedem, siedemdziesiąt pięć, piętnaście, dwadzieścia osiem, siedem, sześćdziesiąt pięć, trzynaście, dwa, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć, jeden, sześćdziesiąt siedem, czterdzieści jeden, dwadzieścia cztery, osiem, osiemnaście, dwadzieścia jeden i liczba czternaście, która jest plusem. Miło mi poinformować, że we wczorajszym losowaniu Mini Lotto na lotto kropka p l oraz w Dąbrowie Górniczej padły wygrane warte po ponad sto pięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Serdecznie gratuluję, zapraszam na dzisiejsze Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb.
Wylosowane liczby to siedem, czterdzieści jeden, trzynaście, piętnaście, trzydzieści osiem. W tym miesiącu trafiły się też dwie wygrane po ćwierć miliona złotych w kaskadzie. A żeby cieszyć się taką wygraną, trzeba wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów dwunastu liczb na swoim losie. Losujmy. W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. Oto wylosowane liczby. jedenaście, dwadzieścia, cztery, dziewięć, szesnaście, dziewiętnaście, trzynaście, czternaście, osiemnaście, dwa, osiem, siedemnaście. W Eurojackpot jest aż dwanaście stopni wygranych. Do zdobycia są też największe pieniądze, bo kumulacje mogą sięgać nawet pół miliarda złotych. I tak właśnie jest dziś. W dzisiejszym losowaniu do zdobycia było pięćset milionów złotych. A losowanie Eurojackpot odbyło się dziś między godziną dwudziestą piętnaście a dwudziestą pierwszą w Helsinkach pod nadzorem fińskiej loterii. Padły w nim następujące liczby: czterdzieści trzy, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści jeden, dwadzieścia jeden oraz jedenaście, dziesięć. Gratuluję zwycięzcom. W Ekstra Pensji mogą Państwo wygrać pensję na lata. Ta w zależności od stawki w grze może być warta do nawet pięćdziesięciu tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Zapraszam na Ekstra Pensję. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie.
Oto wylosowane liczba dwadzieścia siedem, trzydzieści, dziewiętnaście, trzydzieści dwa, osiem. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba trzy. Pensja w ekstrapensji wypłacana jest przez lata, a premia w ekstrapremii od ręki. W tym miesiącu zdobyło ją trzech graczy. Do każdego z nich trafiło po sto tysięcy złotych. Losujmy. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, następuje zwolnienie blokad i rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby jedenaście, pięć, jeden, dwadzieścia osiem, trzydzieści. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba dwa. Na ten moment czekali wszyscy fani Lotto. Przed nami już ostatnie w tym miesiącu losowanie tej gry. Komu dopisze w nim szczęście? Może wygrać duże pieniądze, bo dziś pula na wygrane pierwszego stopnia to gwarantowane dwa miliony złotych. Zapraszam na losowanie Lotto oraz Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej znajduje się po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady. Rozpoczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. czterdzieści sześć, czterdzieści jeden, osiem, dziewiętnaście, pięć, dwadzieścia osiem. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. I oto liczby wylosowane w Lotto Plus. trzydzieści trzy, dwadzieścia pięć, czterdzieści sześć, czterdzieści jeden, trzydzieści, trzydzieści sześć. Informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. Na tej stronie zagrają też Państwo między innymi w Eurojackpot. Losowanie tej gry już w piątek, a do zdobycia jest czterdzieści pięć milionów złotych. A ja zapraszam Państwa na jutro na godzinę czternastą na pierwsze lutowe losowania Multi Multi oraz Kaskady. Poprowadzi je Conrado Moreno. Dobranoc.